Hejka, z tej strony Janzi, witam was w na moim kanale. Tylko pokażę wam karnet sezonu chyba piątego, jak dobrze pamiętam, Brawl Stars. Gdzie od razu mam pierwszy stopień jak zawsze. Z tego co wiem, usun usunęli dużo gemów w karnecie. A więc chyba potrzeba teraz trzech, a nie dwóch sezonów, żeby kupić karnet. To raczej nie jest dobre. Tak wygląda skin. Tak zadymiasz. Zobaczmy go sobie. Pułkownik Ruffs. Na pamiętam inaczej na odwrót. Zajął się dwoma pociskami. Chyba to jest pierwsza, no na pewno pierwsza taka mechanika. I odbijają się tak jak pociski Rico. Czyli razem zadają tysiąc, a jeden zadaje pięćset, z tego co widzę. To jest pierwszy level. Ult, rzucam jakieś coś. To wybucha i mam jakąś dziwną moc. Tego chyba nie można użyć drugi raz. No nie można. Aha, czyli zadaje sto damage'a więcej, aha. I kończy mi się ten ult, jak zginę z tego co wiem, czyli na solo nigdy mi się nie kończy. Ale w tym sezonie nie kupię karnetu, ale to jest jakiś super. Mhm. O kurczę, do koleb. Muszę tutaj odebrać do końca tego sezonu wszystkie rzeczy. Aha, nie mogę pójść do tego Surge'a. Nie, z Lu. To słabo. Wezmę sobie to. Skrzynkę. Nic nie ma, a nawet mogłoby być. Nie mogę i tak zbyt dużo rzeczy dostać. Też mamy boksika.
Zobaczymy, jakie mam szanse. Legendy mi się chyba nie zmieniły od ostatniego odcinka. Sobie spróbowałem wbić dwadzieścia dwa tysiące. Nie wiem, czy mi się to uda. Nadal tylko sześć mam na pięćset, na sześćset, na siedemset pięćdziesiąt. Spike'a biję na siedemset, nie wiem, czy wbiję więcej. Mhm, zmienię emotkę Spike'a. Mhm. Może będzie na tyle w tym odcinku. Oglądać inne moje filmy, zasubskrybujcie mój kanał. O łapeczce w górę i subik z dzwoneczkiem. Ja się z wami żegnam. Pa!